Najprościej.
Dzisiejszy tytuł wystawy to Zapomniana tradycja, telegramy patriotyczne. Telegramy patriotyczne.
Właściwie mało kto się interesował. Te telegramy właściwie uchowały się tylko dzięki temu, że ludzie w ogóle dawniej niczego nie wyrzucali i lubili zbierać. I ponieważ większość z tych telegramów to były telegramy z okazji ślubu albo jakichś podobnych uroczystości, to w Wielkopolsce przede wszystkim był taki zwyczaj, że para młoda robiła potem album związany właśnie z tymi wszystkimi telegramami i dzięki temu one się częściowo zachowały. Pan inżynier Pietras w Kielcach, który no ogromny ma zbiór, teraz też go wyprzedaje, bo jest mniej więcej w moim wieku, ale nikt się tym nie interesował do tej pory, a uważam, że bardzo przede wszystkim ogromne zasługi położyło dwóch księgarzy, którzy przede wszystkim pan Fidler, czyli protoplasta pisarza, który miał dużą księgarnię i drukarnię. Był jeszcze drugi pan, ale w tej chwili nie pamiętam nazwiska, a potem poszło.